Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maciek. Zapraszam do kolejnego omówienia kart. Tym razem weźmiemy na warsztat karty Łotra. Tak więc e, zaczynamy. E, broń. Za cztery many jeden na trzy, zatrute ostrze. Twoja moc specjalna daje broń plus jeden do ataku zamiast ją zastępować. E, no trochę słabo, co? No bo za dwa many mamy broń jeden na dwa z naszego Hero Power. No to jest broń jeden na trzy. Jeszcze jeżeli chcemy ją wzmocnić, musimy użyć naszej Hero Power, czyli zużyć kolejne dwa many. Czyli jeżeli to miałaby być broń dwa na trzy, mamy, musimy zużyć sześć many. Jeżeli ma być trzy na trzy, osiem many, więc y, Hero Power jest dużo lepsze według mnie. Bo to jest tylko strata many i to nie wiem, czym mogłoby grać i, i to na pewno nie będzie grane, na pewno nie, nie przy tych kartach, które obecnie są. Może kiedyś coś to w jakiś deku może powstać, czy deck oparty na tej karcie albo sto kartów, ale na obecną chwilę to, to mi się nie wydaje, to jest karta słaba i no i nie wiem, no w, w obydwu trybach, bo to jest naprawdę jeszcze na arenach na pewno jakieś lepsze będą epiki, według mnie, a tym bardziej, że mamy na przykład nasze ostrze skrytobójcy za pięć many trzy na cztery i to jest już dużo lepsza opcja, bo kosztuje tylko jeden więcej many, a ma dwa więcej ataku i więcej punkt wytrzymałości o jeden, o jeden punkt. Więc to naprawdę nie będzie grało, to jest krab według mnie w obecnej chwili. To według mnie nigdzie nie będzie grało. No i co? No ja wiem oczywiście, że tam są karty w tym dodatku z Inspire, że zmniejsza koszty naszego Inspire'a o jeden, yy, znaczy no, że kosztuje nasz Inspire o jeden, że możemy go używać wielokrotnie w naszej, w naszej turze, ale to mimo wszystko jest słabe, bardzo słabe. Yy, więc to ocena zero na pięć niech będzie. Niech będzie taka w obydwu trybach. Ewentualnie na arenach jeden na pięć, bo to zawsze jakaś tam broń. No ale dobra, lecimy dalej. Jeździec Shado-Pan za pięć many się trzy na siedem. Dobre statystyki, jeszcze kombinacje ma. Otrzymuje plus trzy do ataku, więc możemy z tego zrobić kartę sześć na siedem, czyli taki tańszy ogr. Pewno kojarzycie ogr, zwykła karta, dostajemy na, na początku gry za sześć many sześć na siedem, więc tam to, to jest Jeżeli użyjemy tej kombinacji, to to jest tańszy bliźniak tamtej karty. I co ja o tej myślę karcie? No, bardzo fajne statystyki, dobre. Nawet bez tej kombinacji są dobre, bo ciężko to zabić. A jeszcze jak zagramy to z coina w czwartej turze, więc mam w czwartej turze kreaturę sześć na siedem i to jest jednak bardzo dobra sytuacja dla nas. I to się nie ma nad czym rozwodzić. Bardzo dobra kreatura w obydwu trybach. Znaczy, na pewno nie wiem, w jakim rogue'u to obecnie będzie grało, bo obecnie chyba nie ma do, miejsca do tej karty, ale jest sporo kart nowych, w końcu dodatek, więc to na pewno jakiś deck powstanie, gdzie on znajdzie swoje miejsce i to wtedy będzie dobra karta. No, nie będę się rozwodził dłużej nad tą kartą, na łotrach się tak za dobrze nie znam, bo też rzadko tym gram. Więc to jest dobra karta, tyle w tym temacie. Zwłaszcza na arenach, na arenach jest jeszcze lepsza, bo mocna kreatura, bardzo mocno jeszcze możemy skombić i będzie jeszcze mocniejsza. Na arenach pięć na pięć według mnie, zwłaszcza że to jest common, więc na pewno lepszych kart nie będzie. A na y, rankedach dajmy to cztery i pół na pięć. Lecimy dalej. Anub'arak, legenda dla Łotra za dziewięć many, osiem na cztery z agonią. Cofnij tego stronnika do twojej ręki i przyzwij Nerubiana cztery na cztery. Na rankedach. Crap. No niestety crap, bo za dziewięć many mamy lepsze legendy niż ta, która ginie od, y, od stronnika, który kosztuje cztery many. Bo za cztery many już większość stronników ma atak cztery. Więc y, to jest słabe, jak ginie od kreatury, która jest ponad dwa razy tańsza od tej. I legendy są lepsze za dziewięć. Mamy Jaseirę, Malygosza, co tam jeszcze, Nefariana choćby. Na pewno jest więcej opcji. A zagrywanie co turę tego, żeby tylko tego Nerubianina przyzwać, to jest jednak słaba opcja, bo, bo ten Nerubianin też ma cztery życia i w, już w takiej fazie gry, jaka jest dziewiąta tura, to, to jest bardzo słaba karta. Bardzo słaba. Gdyby to było cztery na osiem, to by było lepiej, bo by przynajmniej dużo przeżyła. A tak to jest słabe, bardzo słabe i to na rankedach nie będzie grało. Przynajmniej nie teraz i, i w najbliższym czasie też nie. No chyba że ktoś będzie chciał potestować, to może gdzieś spotkacie tą kartę. Ale to jest beznadziejna karta. Na rankedach zero na pięć według mnie nie znajdzie to miejsca w decku, bo to jest beznadziejna karta. Ale za to na, na arenach sytuacja się zmienia, gdyż legenda jest na areny dobra, bo już zazwyczaj w dziewiątej turze kart nie mamy, więc jeżeli go dobierzemy, możemy rzucać go co turę. Nasz przeciwnik w końcu nie będzie miał jak tego zabić i zabić jak, jak tych Nerubianinów, które on będzie przyzywał.
Więc to jest całkiem spoko opcja, bo na late game'ie już, już nie mamy karta. Jeżeli trafimy Anuparaka do wyboru, to możemy rzucać go co turę. I nasz przeciwnik w końcu przegra, bo nie będzie jak miał się pozbyć tych, y, tego Anuparaka i tych Nerubianinów wszystkich, które on przyzwie, więc to jest y, dobra. Na areny jest świetna karta. Na rankedy w ogóle. Na arenach dajmy, damy temu spokojnie cztery na pięć. Bardzo dobra legenda. Myślę, że niewiele na arenach y, kart będzie lepszych, znaczy z legend będzie lepszych na, na areny właśnie. Takie jest moje zdanie. Lecimy dalej. Wołam zaklęcie dla Łotra, zatrzymany. Dodaj dwie losowe karty klasowe z, do twojej ręki z klasy przeciwnika. Nefarian, od razu się nam wszystkim kojarzy pewnie. Nefarian kradnie dwa losowe zaklęcia, to kradnie dwie losowe karty. To jest taki Talk Steel od kapłana, tylko że kapłan wyciąga z stali przeciwnika karty, tak dwie losowe, jakie on tam ma, i daje nam do ręki. To nam daje dwie losowe z klasy yy, przeciwnika. Yy, I, i, i. I to może być bardzo dobre, bo to jest na tej samej zasadzie działa, tylko że tutaj już nie dostajemy tego, co on może mieć w deku, tylko to, co on tam ma. Czyli od kapłana możemy dostać słową mocy tarcza i gorliwą kapłankę przykładowo. To była akurat zła sytuacja, bo to <laughs> słabe karty. No i takie też można dostać oczywiście. Od Warlocka możemy to, co niszczy demona i pięć H P przy, ym, daje nam. Możemy to dostać, możemy, nie wiem, Sukuba dostać, który odrzuca nam kartę za dwa many. Ale możemy też dostać jakiegoś Kruszora od łowcy, nie wiem, Malganisa od Warlocka, Antonidasa od Maga. Jest wiele możliwości i to jest fajna karta <clears throat> mimo wszystko. I, i na, i na oby, w obydwu trybach daję tę cztery na pięć, nie ma co się nad tym rozwodzić, bo to dobra karta po prostu. To na pewno będzie grane. Kolejna, szemrany handlarz, okrzyk bojowy, otrzymuje plus jeden plus jeden, jeżeli, jeżeli, jeśli kontrolujesz pirata. Zatrzymany cztery na trzy, statystyki są spoko, bo zazwyczaj spotkamy trzy na trzy, albo ewentualnie trzy na cztery, ale to już rzadziej. Więc statystyki są spoko, a jeżeli jeszcze byśmy to wzmocnili na pięć cztery, to by była świetna karta zatrzymany. Szykuje nam się chyba Łotr na piratach, bo następne karty też będą miały synergię z piratami. Jeszcze jakiegoś pirata dostaniemy tutaj. No i ogólnie piraci też będą tutaj się pojawiali w tych neutralnych kartach.
I to jest dobra karta. Myślę, że w takich dekach na piratach to będzie grane. W innych dekach to się w ogóle nie sprawdzi, to jest kompletny crap. Więc tylko na deku na piratach, na rankedach damy temu cztery i pół na pięć, bo dobra karta mimo wszystko, więc, więc tyle w tym temacie. Jeżeli chodzi o areny, no co, no trzecioturowy drop bardzo dobry, nawet jak nie mamy piratów, to, to jest dobry takie trzy na pięć, a jeżeli mamy już piratów, to nawet cztery na pięć. To jest dobra karta po prostu na areny, więc myślę, że zakończymy dyskusję w tym temacie. Rzezimieszek. Za każdym razem ten stronnik atakuje bohatera, dodaj monetę do twojej ręki. No dobra, całkiem spoko się wydaje. Jeżeli potrafimy to obronić, to jest spoko karta, bo zawsze mamy... Zagrywamy to z coina w pierwszej turze. Przeciwnik nie ma jak tego zabić, więc w drugiej dostaniemy... Yy, zwraca nam się ten coin. I możemy tego coina co turę używać, jeżeli to nam będzie długo żyło. Możemy Conceala użyć, żeby to ukryć przed przeciwnikiem, możemy jakiegoś taunta rzucić, jakiegoś wkurzotrona, żeby zablokować, żeby nie miał do niego dostępu, więc to jest według mnie spoko karta, tylko nie wiem, w jakim deku to może grać. Ale myślę, że na pewno ktoś coś wymyśli, może w tym deku na piratach znajdzie to miejsce. I, i co? No, drugoturowy to drop za dwa dwa, no to jest całkiem spoko. Znaczy jest trzy dwa albo dwa trzy, więc ta, w tamtej sytuacji jest trochę lepiej. Ale mimo wszystko to jest dobra karta, mi się podoba i chętnie ją potestuję. Na rankedach to, no nie wiem, w jakich tam dekach znajdzie miejsce, ale mi się ta karta podoba i dajmy, nie wiem, trzy i pół na pięć, nawet cztery na pięć ewentualnie. Jeżeli chodzi o areny, myślę, że będą lepsze karty, bo tak naprawdę szybko się pozbędziemy wszystkich kart i, i nie potrzebujemy tych monet tak bardzo, więc myślę, że będą lepsze rary, choćby Azure Drake, który jest lepszy według mnie. I na arenach dajemy temu dwa i pół na pięć, bo aż tak tego nie potrzebujemy, chyba że mamy dużo y, drogich kart, to wtedy inna bajka. Y, lecimy dalej. Śmiałek spod miasta. Za dwa many trzy na dwa, statystyki klasyczne, kombinacja za jeden punkt obrażeń. Czyli mamy tak jakby cztery na dwa, tym, z tym, że ten jeden punkt zadajemy sobie, jeżeli tylko kombinację zagramy. Co ja o tym myślę? No, no może być, bo Roach jednak polega na tych kombinacjach, więc ta karta się na pewno sprawdzi, tylko nie wiem jeszcze w jakim deku. Może w jakimś tam agro, agro Roach'u, nie wiem, midrange Roach'u, może się to sprawdzić. I to może na pewno zastąpić zaklęcie Shiv, tylko że tam jeszcze on zadaje jeden punkt obrażeń i dobiera kartę. Tutaj nie dobieramy karty, ale tutaj jest ten jeden punkt obrażeń, więc, więc spoko karta. Myślę, że na rankedach, jeżeli tylko znajdzie się miejsce w jakimś deku, więc i to będzie, i to będzie grane według mnie. To będziemy spotykać, takie jest moje zdanie. Dajmy tej karcie, nie wiem, ile?
Dajmy trzy na pięć, niech ma całkiem spoko karta. Są lepsze, ale są i gorsze. Natomiast na, na arenach no też jest to dobra karta, bo drugo tura top drop trzy dwa, jeżeli nie mamy lepszych commonów, bierzemy ją, więc jest całkiem spoko. I tam dajmy nawet cztery na pięć, bo, bo, bo jest to dobra kreatura na arenę. To zaklęcie dla, dla Łotra. Tak mi się wydaje, że dla Łotra, poprawcie mnie jakby co, ale mimo wszystko ją sobie omówimy. Zatrzymany, wtasuj trzy karty zasadzki do talii przeciwnika, kiedy jedna z nich zostanie dobrana przez Nerubianina cztery cztery. No całkiem spoko, nieprawdaż? Tylko że to musi być jakiś control roach. Bo w agro to wątpię, żebyśmy chcieli marnować trzy many na zaklęcie i czekać, aż w końcu ten Nerubianin przyjdzie nam na stół. I do jakiś tam agro to jest beznadziejne. Natomiast do kontroli jest bardzo fajne, bo mamy trzech Nerubianinów cztery na cztery, którzy w końcu nam się wrzucą na stół, bo nie ukrywajmy, jeżeli chodzi o kontrolę, to często gra się toczy do tych ostatnich kart, więc to na pewno zostanie dobrane. Tak jak y, y, żelazny moloch y, Warriora, to jest legenda, wrzuca tam y, bombę, czy, czy te karty miny do talii przeciwnika i wtedy to zadaje dziesięć punktów obrażeń, jak wychodzi. I, i to myślę, że będzie grane. W kontrol, y, w kontrolach jak najbardziej. Na rankedach dajmy temu cztery na pięć, bo mi się ta karta podoba i chętnie ją przetestuję, jak będę miał okazję. Jeżeli chodzi o arenę, no też całkiem spoko. Jeżeli tylko mamy jak przeżyć jakiś czas, to, to ta karta się sprawdzi, bo, bo zazwyczaj jeżeli mamy jak przeżyć długi czas, to nie mamy jak szybko skończyć przeciwnika i to się nam wtedy może przydać. Bo nie dość, że w jego turze zagrywamy za darmożkę Nerubianina cztery na cztery, to on jeszcze musi się tej karty pozbyć w jakiś sposób, więc to jest całkiem spoko. Mi się ta karta podoba, a na, na arenach dajmy temu też cztery na pięć według mnie, bo spoko karta, ale tylko z gwiazdką, że karty muszą być takie, żebyśmy mogli długo przeżyć na arenie. Lecimy dalej. Pirat dla Rocha. Za każdym razem, gdy wyposażasz bohatera w broń, daj tej, daj jej plus jeden do ataku. Czyli tak. Powiedzmy coś takiego. Zagrywamy broń, powiedzmy z coina... Nie, wróć. Zagrywamy broń w drugiej turze.
Powiedzmy... Nie, powiedzmy tak, o, załóżmy, załóżmy taką sytuację. Rzucamy jego yy, w drugiej turze, coinujemy broń, wtedy to jest kreatura trzy jeden. Możemy sobie dorzucić pirata, który dostaje szarżę, kiedy mamy broń na wyposażeniu. Wtedy to tamten jest też dwa jeden. I możemy drugi raz tej broni użyć, wtedy to będzie już cztery na jeden kreatura i wtedy jesteśmy w takiej sytuacji, że atakujemy za, za siedem, bo jeszcze z broni wcześniej. I to wszystko w trzeciej turze. Więc jest całkiem spoko, nieprawdaż? Takie jest moje zdanie. To deck na piratach idealnie ta karta się wpasuje, mimo że ma jeden H P, ale to jest mimo wszystko według mnie dobra karta dla decku na piratach. I, i to tyle w tym temacie. Trudno mi ją ocenić, bo trzeba by ją potestować. Leper Gnome się sprawdzał, on tam wprawdzie ma agonię, ale też ma takie same statystyki, więc nie będę tego oceniał, bo, bo nie wiem. A na, natomiast na arenach to też jest mimo wszystko dobra karta, zwłaszcza jeżeli na przykład gramy ją na początku, bo zazwyczaj na początku nie ma się jak pozbyć tej karty, tej karty nasz przeciwnik. No chyba że też jakieś tam y, tanie karcioszki ma i wystawi pierwszy jakąś kreaturę, wtedy to już jest gorzej. A jeżeli my zaczynamy, to jest spoko. Dobra, lecimy dalej. A, to już wszystkie karty. Aha. Aha, no to dobrze. No to dziękuję wszystkim za uwagę. Oceniajcie, jak wam się podobało to omówienie. Zapraszam do tego serdecznie i zapraszam do, o, do kolejnych omówień kart The Grand Tournament. Trzymajcie się. Cześć.